Tu więcej miejsc.
Chciałbym serdecznie przywitać wszystkich zgromadzonych, zaproszonych, serdecznych przyjaciół, współpracowników Solidarnej Polski na dzisiejszej uroczystości. Jest skromna, nie powiem w dwójnasób, ale w jakimś stopniu, dlatego że również skromny ten lokal, jeśli tak można powiedzieć, pokój. Właśnie tutaj będzie siedziba, to mocno brzmi, biura, ale to wynika również z tego, że jesteśmy, tym się nie obnosimy, ale nie mamy powodu tego ukrywać, że jesteśmy partią, która działa w szczególnych warunkach, nie mamy żadnego wsparcia budżetowego i na miarę swoich możliwości, skromnych możliwości, i to do rzeczy, ale również pewnym wsparciem naszych serc, pracy, wolontariatu, dzięki Państwu działamy, istniejemy i funkcjonujemy. I dzisiaj tu w Sztumie otwieramy te, to miejsce, to może nawet lepiej oddaje charakter, gdzie będą dyżury, będą porady prawne, w miarę oczywiście i jeszcze raz to podkreślam, naszych możliwości, ale mam nadzieję, że to miejsce będzie tętniło, że się wpisze w to, co robimy, bo w całym kraju tą naszą działalność niełatwo to idzie, ale jednak rozszerzamy, kontynuujemy bardzo konsekwentnie. Nie będę tutaj za bardzo wygłaszał dużych referatów. Przesłanie Solidarnej Polski jest jasne, czytelne. Myślę, że nasza cierpliwość przyniesie efekty i spełni się, tutaj spojrzę na księdza, że kto we łzach sieje, w radości żąć będzie, że nasza działalność da efekty, efekty w postaci poprawy sytuacji w samorządzie, na szczeblu krajowym i na szczeblu Europarlamentu. To mocno brzmi, ale tak to po prostu wygląda. Jeszcze raz serdecznie dziękuję i w myśl starej zasady, że bez Boga ani do proga, też tego nie demonstrujemy, bo to musi mieć wszystko rzetelne, właściwe takie odniesienie. Chciałbym prosić zaproszonego i dziękuję za to, że ksiądz raczył nas zaszczycić swoją obecnością jako kapłan księdza Tomasza, aby to miejsce pobłogosławił, poświęcił i żeby też się wpisywało w to przesłanie solidaryzmu, bo to wielkie przesłanie ma bardzo silne korzenie chrześcijańskie, a już najlepszym tego dowodem i znakiem jest obecny papież Franciszek. To nie znaczy, że my się tylko sprowadzamy do programu społecznego. Mamy bardzo dobry program, również progospodarczy, rozwojowy, ale w każdej dziedzinie potrzebne jest to światło i bardzo proszę, żeby ksiądz w kilku słowach się może tutaj z nami jakoś podzielił i przede wszystkim pobłogosławił i poświęcił to miejsce. Serdecznie proszę.
Ja powiem krótko. Jeśli gdziekolwiek, w jakimś pomieszczeniu wieszamy krzyż, prosimy o poświęcenie, to pamiętajmy, że to zobowiązuje.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Nasz Bóg, który stworzył świat i napełnił go przedziwnymi znakami swojej potęgi, uświęcił także pracę ludzi, aby w pokorze służąc Stwórcy, przyczyniali się do udoskonalenia dzieła stworzenia. Skierujmy do Niego pokorne błagania. Dziełu rąk naszych pobłogosław, Panie. Powtórzmy. Dziełu rąk naszych pobłogosław, Panie. Błogosławiony jesteś, Boże, Ty nałożyłeś na nas obowiązek pracy, abyśmy działając umysłem i rękami gorliwie się przyczyniali do udoskonalenia stworzeń. Dziełu rąk naszych pobłogosław, Panie. Błogosławiony jesteś, Boże, Ty zechciałeś, aby Twój Syn, który dla nas stał się człowiekiem, pokornie wykonywał pracę rzemieślnika. Dziełu rąk naszych pobłogosław, Panie. Błogosławiony jesteś, Boże, Ty sprawiłeś, że w Chrystusie jarzmo naszej pracy staje się słodkie, a brzemię lekkie. Dziełu rąk naszych pobłogosław, Panie. Błogosławiony jesteś, Boże, Ty w swojej opatrzności ciągle nas przynaglasz, abyśmy przez pracę dążyli do doskonałości. Dzieło rąk naszych pobłogosław, Panie. Błogosławiony jesteś, Boże, Ty łaskawie przyjmujesz ofiarę naszej pracy, aby była pokutą za nasze grzechy, radością dla braci i źródłem pomocy dla ubogich.
Dzieło rąk naszych pobłogosław, Panie.
Błogosławiony jesteś, Boże, Ty raczyłeś podnieść chleb i wino, owoc naszej pracy, do godności Eucharystii. Dzieło rąk naszych pobłogosław, Panie. Módlmy się. Boże, Ty w planach swojej opatrzności darzysz błogosławieństwem każde ludzkie działanie, służąc dobru ciała i ducha człowieka. Spraw, niech wszyscy, którzy w tym pomieszczeniu będą zajmować się badaniem spraw codziennego życia i rozwiązywaniem jego trudności, wspierani Twoją pomocą, znaleźli właściwe drogi działania i osiągnęli cel swoich poszukiwań. Przez Chrystusa.
Na pewno to biuro służyć nam będzie. Przede wszystkim pomocą, radą tym wszystkim, którzy w trudnej tej rzeczywistości, w relacji na przykład państwo, obywatel potrzebują pomocy. Ponieważ ja pełniłem już swego czasu dyżury w biurze poselskim i zdaję sobie sprawę, jakie trudności mają, mają ludzie w egzekwowaniu praw, które im się należy od strony państwa. Państwo nakłada pewne obowiązki na ludzi, natomiast osoby nie są do końca poinformowane w odpowiedni sposób, żeby wyegzekwować swoje Swoje prawa i swoje możliwości. Dlatego biuro w tym sensie jest nam potrzebne, niezbędne, żeby móc stwarzać możliwości ludziom w egzekwowaniu ich wszelkich praw od państwa. Poza tym biuro też służy do oceny pracy posła, <laughs> pracy samorządowców. Tak. <laughs> Daje nam pewien obraz, pewien obraz oczekiwań ze strony mieszkańców w stosunku do posła, w stosunku do pracowników samorządu, w stosunku do grupy ludzi kierujących, sprawujących władzę. Także biuro też w pewien sposób pozwala nam obiektywnie yy, popatrzeć na tą rzeczywistość sztumską na przykład, wyciągnąć konsekwentne wnioski, żeby móc się przygotować w jakiś pewien sposób do wyborów, żeby mijać, żeby nie mijać się z oczekiwaniem społeczeństwa Sztumu.
Biuro w Sztumie i czy nie wiąże się to z rychłymi wyborami do Europarlamentu?
Celne i ciekawe pytanie, ale od razu powiem, lepiej późno niż wcale, to nie dlatego, ale mieliśmy tutaj biuro, biuro, które działało też, ale biuro jednak znacznie droższe. Byliśmy zmuszeni pod presją tych wydatków z niego zrezygnować, szukaliśmy tańszej lokalizacji, a przyczyna jest prozaiczna. Jesteśmy jedyną partią, która działa na obszarze całego kraju, która nie ma ani jednej złotówki z budżetu państwa. To zresztą wywołuje dużo emocji, komentarzy, bo jest temat w Warszawie w tej chwili na tapecie finansowania partii politycznych.
Weźmiesz księdza proboszcza?
Ale dlatego, że nie mamy wszędzie posłów, nie mamy wszędzie europosłów, jesteśmy zmuszeni utrzymywać i tworzyć biura, biura Solidarnej Polski w innych rejonach, na przykład ja mam Kujawsko-Pomorskie, Śląsk i tak dalej. Dlatego ten skromny lokal, bardzo skromny, myślę, że będzie pełnił swoją funkcję, bo nawet do małego pokoiku może przyjść obywatel, może przyjść mieszkaniec ze swoimi problemami i taka jest misja i cel tego. Dlatego dziękuję gospodarzowi Romanowi Bieszkowskiemu, że znalazł bardzo tani, skromne są tu opłaty, ale funkcja jest do spełnienia. Nie musimy mieć pałaców. Tak krawiec kraje, jak materiał ustaje. A co do wyborów, cały czas kampanię prowadzi się. To nie jest tak. Kampania zaczyna się dzień po wyborach. Czego się Jaś nie najadł, ja się nie naliżę. Więc nas nie uratuje w tej chwili jakiś rzut na taśmę. Ale tutaj podkreślam, było biuro, była przerwa, mamy nową lokalizację. Robimy, krótko mówiąc, swoje. Sądzę, że moje wyjaśnienia nie powinny pozostawiać żadnych znaków zapytania.
Panie europośle, otwieracie biuro poselskie w Sztumie. Jest to teren bardzo trudny, jak sami wiecie, yy, zdominowany przez jedną opcję polityczną, która krępuje ręce innym ludziom, którzy chcą zrobić coś dla swojego rejonu, regionu, coś więcej. Czy wy w tym miejscu jesteście w stanie im pomóc?
Tak, celem natomiast <clears throat> Solidarna Polska prowadzi politykę pozytywną. To nie jest polityka przeciwko komukolwiek, czy ktoś dominuje. Prawda, że tutaj jest duża, silna dominacja jednego obozu politycznego, ale intencja nie jest nasza walki z kimkolwiek. Chcemy promować i przez tworzenie pozytywnego obrazu, przez pozyskiwanie ludzi, przez pozyskiwanie poparcia, yy, yy, przez swoją działalność pracy, w taki sposób widzimy i rozumiemy konkurencję polityczną. Bo to może nie jest tak tutaj, czy w innych rejonach w kraju, że jakaś partia, w tym przypadku S L D jest potężne, może właśnie słabość innych ugrupowań, e, innych ugrupowań daje dominację i pozycję tym, którzy są. E, nie ma co zazdrościć, nie ma co szukać dziury w całym. Zły malarz na pędzle narzeka. Róbmy swoje. E, my nie jesteśmy potęgą polityczną, jesteśmy partią, która e, jest partią wschodzącą i myślę, że mamy przed sobą perspektywę i przyszłość, ale robimy swoje i nie będziemy krytycznie oceniać innych. Owszem, będziemy krytykować ich działania, jeżeli jest coś złego. Poza tym to nie jest też tak, że w różnych ugrupowaniach nie ma różnych ludzi. E, praktyka. My mamy polską scenę niezwykle spolaryzowaną, agresywną, nienawistną i chamską. Chcemy współpracować dla dobra mieszkańców Sztumu. Jeżeli będzie pole do współpracy nawet z obecnym gospodarzem, nie będziemy unikać, natomiast budujemy swoje, promujemy Solidarną Polskę, chcemy być po prostu lepsi. Na tym polega konkurencja polityczna i demokracja. Tutaj był przed chwilą przedstawiciel jeszcze innych partii, rozmawiamy. To samo robimy w Sejmie. Nie jesteśmy idealni, też mamy swoje emocje i swoje przywary, ale jeżeli chodzi o współpracę, to jest najważniejsze. Konkurencja tak, a walka, zwłaszcza nienawistna, nie.
Jeszcze jedno pytanie, panie europośle. Czy pan europoseł i wasze ugrupowanie jesteście w stanie pomóc, wesprzeć działania mieszkańców i władzy naszej w zdobyciu inwestorów do naszej strefy ekonomicznej?
Jeżeli będą konkretne projekty czy propozycje, jeżeli przychodzi interesant z jakąś sprawą, jeżeli my możemy mu udzielić jakiejś porady prawnej, doinformować, zabrać głos w tej sprawie, czyli że są wnioski, gdzie jest potrzebne poparcie e, polityczne, ale podkreślam jeszcze raz, że zasady, e, kryteria mają pewną dozę uznaniowości, ale premiowana jest też aktywność samorządów, lokalnych struktur czy regionów w tej walce o środki unijne. Otwiera się nowe, nowe ramy finansowe w tej chwili od czternastego roku. Nowe otwarcie, nowe szanse. Jak najbardziej tak. W ogóle to jest pytanie o politykę też centralną. Jak się traktuje tereny, miejsca, gdzie jest niedoinwestowanie. Pomorskie jako całość może tak, ale już ten zawiślański kraj, te cztery powiaty, Nowy Dwór, Malbork, Sztum, Kwidzyn, bardzo często mówią, że tutaj jest trochę za mało tych inwestycji, tych środków, że sobie tam bardziej Gdańsk, metropolia i to, co jest na zachodzie. To jest temat. Bardzo chętnie się na to otwieram. Na miarę, ale podkreślam cały czas, możliwości również fizycznych, bo też się nie rozerwiemy. Ale jeżeli będą takie propozycje, na pewno spotkają się nie tylko z zainteresowaniem, ale również z poparciem tym, czym dysponujemy, Solidarnej Polski.
Dziękuję bardzo.